Pan Stanisław miał osiemdziesiąt dwa lata. Siedział w poczekalni warszawskiego szpitala trzy godziny. Cicho, bez skargi. Stary brązowy sztruks, łatane łokcie i złoty zegarek kieszonkowy, który pamiętał lepsze czasy. Wreszcie wywołali jego numer. Wszedł do gabinetu, a lekarz nawet nie podniósł wzroku. Młody doktor Nowicki, słuchawka w uchu, palce na klawiaturze, pośpiech w każdym geście. Stanisław powiedział o bólu w klatce. Doktor prychnął, machnął ręką i rzucił mu, żeby wziął aspirynę i nie marnował czasu.
Proszę wziąć aspirynę i nie marnować mojego czasu.
A potem spojrzał na jego ubranie i dorzucił, że chyba nie stać go nawet na tramwaj do domu.
Patrząc na ten płaszcz, chyba pana nie stać nawet na tramwaj do domu.
Pan Stanisław wstał powoli. Nie krzyczał, nie prosił. Wyszedł na korytarz i zatrzymał się przy starej mosiężnej tablicy. Dotknął jej tak, jak dotyka się wspomnień. Ten szpital zbudował jego ojciec. Na recepcji jedna pielęgniarka rozpoznała nazwisko.
Pani dyrektor, y, pan Stanisław jest na recepcji.
Wystarczył jeden telefon.
To pilne.
Trzy minuty później dyrektor Kowalczyk weszła do gabinetu jak burza. A doktor Nowicki zrozumiał, że właśnie obraził człowieka, którego rodzina do dziś trzyma ten szpital przy życiu.
To jest pan Stanisław Kowalski. Jego rodzina zbudowała ten szpital.
Tego dnia Nowicki stracił pracę. A pan Stanisław? Po raz pierwszy od dawna ktoś spojrzał na niego z szacunkiem. Nie na płaszcz, na człowieka.